Od wieków śledź jest bardzo popularną rybą w, w naszym kraju i ma takie szczególne miejsce w tradycji kulinarnej, ale też w całej kulturze w Polsce. Obecnie konsumuje się go około stu tysięcy ton rocznie, co przekłada się na dwadzieścia procent wszystkich ryb konsumowanych w Polsce. I co ciekawe, w ostatnim czasie śledź wyprzedził mintaja, który w do tej pory był na pierwszym miejscu pod względem popularności i już dzisiaj śledź jest na pierwszym miejscu ryb konsumowanych w naszym kraju. Istnieje ryzyko, że śledź może zniknąć z naszych stołów, ponieważ od lat ulega przeławianiu, czyli jest poławiany powyżej tej zdolności do odradzania się. Rządy krajów, których floty połowowe po-, poławiają śledzia na północno-wschodnim Atlantyku, niestety od lat nie mogą się dogadać między sobą co do ustalenia em, tych kwot połowowych em, zgodnie z, z, z doradztwem naukowców. Natomiast nie warto czekać na decyzje polityków, które, jak widzimy, nie zapadają. Jest to również odpowiedzialność całej branży ryb i owoców morza. I tak naprawdę to w dużej mierze też od przetwórców i sieci handlowych zależy to, jaki śledź znajdzie się właśnie w tych opakowanych produktach czy puszkach. Już dzisiaj widzimy, że najbardziej odpowiedzialne sieci handlowe w Polsce, takie jak Lidl, Aldi czy Kaufland, posiadają w swojej ofercie produkty ze śledzia z certyfikatem M S C, ale też są to firmy przetwórcze, takie jak Mirko czy Seko, które również w swoich markach oferują produkty certyfikowane ze śledzia. siedemdziesiąt pięć procent konsumentów w Polsce deklaruje, że byłaby gotowa kupować produkty śledziowe z certyfikatem M S C, aby mieć pewność, że śledź pochodzi ze zrównoważonych połowów i nie przyczynia się do globalnego przełowienia. Co ciekawe, ponad połowa konsumentów nie wie, skąd pochodzi śledź, który jest na półkach sklepowych i chciałaby taką wiedzę uzyskać. W związku z tym, wychodząc też naprzeciw tym potrzebom polskich konsumentów, opublikowaliśmy na naszej stronie internetowej m s c kropka org slash p l listę aktualny, aktualnie dostępnych produktów z certyfikatem M S C, produktów śledziowych, które można znaleźć na półkach sklepowych w naszym kraju.